Polska Chrystusem Ligi Konferencji. Muszę przyznać, że z tych słabych wyników, bardzo słabych wyników polskich zespołów w tej kolejce Ligi Konferencji najbardziej fascynuje mnie jednak Lech Poznań, bo nie wiem, jak to jest, że możesz przegrać 1-2 na Gibraltarze, ale jednocześnie zagrać cokolwiek jednak niezły mecz z Rayo Vallecano na wyjeździe. To pokazuje, że ogromny problem mentalny jest tutaj, ale to i tak nie ma znaczenia, bo przegrali 2-3. Legia z kolei po wywaleniu tego Rumuna dalej trzyma fason, dalej jest super. Ile się nie nasłuchać mogliśmy w trakcie meczu od komentatora, że to jest naprawdę świetny mecz Legii, że to jest najlepszy mecz Legii w ostatnim czasie meczów Legii. Tylko po to, żeby dostali dwa gongi na łeb, 1-2 przegrali przy absolutnie przede wszystkim tragicznej, tragicznej, tragicznej skuteczności. Sytuacja robi się o tyle gorąca, że jednak fajnie byłoby z tej Ligi Konferencji wyjść. W sensie przynajmniej do fazy play-off. A w tym momencie zarówno Legia, jak i Lech to są tak na włosku. Legia na przykład jest w tym momencie poza 24. Więc jak to będzie dalej? Zobaczymy.